Chyba nikt z dorosłych nie zrozumie, jak trudne jest życie nastolatki. Prace domowe, sprawdziany, kumpele i ciągłe bycie online. A to Julka zadzwoni poplotkować, a to trzeba sprawdzić najnowsze trendy w kolorowych bluzach, albo pograć w Robloxa, bo akurat wypada przerwa od wkuwania na historię. Moja mama w ogóle tego nie rozumie. Ciągle narzeka, że za dużo czasu spędzam z telefonem w dłoni. Wasze mamy też tak robią? Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba. Mama założyła się ze mną, że nie wytrzymam bez komórki nawet godziny. Ja nie wytrzymam?
Nie wytrzymasz.
Nie wytrzymam?
Nie wytrzymasz.
Ja nie wytrzymam? Ja nie wytrzymam? No i nie wytrzymałam. Hej kochani, to ja Ami. I tak właśnie wplątałam się w challenge z moją mamą. Jestem jednak dobrej myśli. Udowodnię, że życie nastolatki jest dużo trudniejsze niż życie dorosłego. A wy, jeżeli jesteście ciekawi tego odcinka, zostawcie subka, łapkę w górę i zaczynamy! Przez pierwsze 10 minut byłam naprawdę dzielna. Postanowiłam poukładać Lego, ale kolejne minuty stały się koszmarem. Czemu ten czas tak wolno leci? I wtedy przypomniałam sobie, że Julka ma nowego skina na Robloxie. Musiałam go zobaczyć. To miało mi zająć najwyżej 10 sekund, ale niechcący się trochę przedłużyło. Całkowicie zapomniałam o mamie, a ona ma świetny słuch. Nigdy nie umknie jej nawet najcichszy dźwięk. I nie uwierzycie, za karę mama chciała mi zabrać telefon na cały tydzień. Czy ona nie rozumie, jak ciężkie jest życie nastolatki?
Życie mamy jest dużo cięższe i za karę się o tym przekonasz. 24 godziny zamiana ról. Ja będę tobą, a ty będziesz mną.
Czyli będę mogła prowadzić samochód?
Nie.
6 rano, ledwie podniosłam się z łóżka. Postanowiłam jednak za wszelką cenę wygrać nasz challenge. Tylko najpierw chciałam jeszcze moment odpocząć. Poczułam jednak na sobie czyjś wzrok. A może pośpisz jeszcze minutkę? Nie, szkoda. No tak, nici z mojej drzemki, bo Kuba o tej porze miał sporo energii. No dobra, byłam młoda, silna, dzielna. Chciałam uwinąć się w godzinę ze wszystkimi obowiązkami i pokazać, że bycie dorosłym to łatwizna. Tylko stylówka, którą mi wybrała mama, była nieco obciechowa.
Nieprawda. Wyglądasz super.
Na początek Kubuś, musiałam go nakarmić. Bzzz, mamusie. Bzzz, bzz, bzz, bzz. O, niam, niam, niam. Bzzz. To wcale nie było takie trudne. Potem wystarczyło, jak to w każdą sobotę, posprzątać w domu. Najpierw umyłam okno, a mama sprawdziła jego czystość niczym perfekcyjna pani domu.
Potem powycierałam kurze i posprzątałam zabawki. Nie znoszę ścierać kurzy, jeżeli wy też, to zostawcie łapkę w górę i subka. Niestety co chwilę musiałam przerywać pracę, bo dzidziuś strasznie się nudził. Robiłam do niego śmieszne miny, udawałam jaskółkę i tygrysa. Jestem groźnym tygrysem. Niestety Kubuś wciąż chciał więcej i więcej. Jak mama to wszystko ogarnia? O 12 nie udało mi się nawet posprzątać połowy domu, a jeszcze musiałam ugotować obiad. No dobra, może życie mamy wcale nie jest takie proste, jak myślałam, ale i tak się nie poddam. Jestem też mega ciekawa, czy wy chcielibyście zrobić taki challenge ze swoją mamą. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subka. I przypominam wam o naszych książkach. To historia przygód nastoletniej czarownicy Amelii. Oj, chyba znam to imię. Zapraszam na amiopowiada.pl.
Życie nastolatki jest całkiem przyjemne. W sobotę zamiast wstawać rano, wylegują się do południa w łóżku. No chyba że mają w tym tygodniu kilka sprawdzianów i muszą zakuwać. Historia, biologia, polski, muzyka. Co? Nauka? W moim wieku? Ale cóż mogłam zrobić? Musiałam siedzieć nad książkami cały ranek. Na początku uczyłam się do sprawdzianu z historii. I powiem wam, że bardzo dobrze mi szło, bo to bardzo ciekawy temat był.
Mamo, do nauki!
No dobra, to może coś innego. Amelka kazała nauczyć mi się piosenki na muzykę. Tylko co zrobić, kiedy zapomniało się, jak czytać nuty? Jak to co? Improwizować. Słoneczko późno dzisiaj wstało i w takim bardzo złym humorze i świecić też mu się nie chciało, bo mówił, że zimno na dworze. Ej, chyba jej się podobało. Czas na biologię. Budowa pantofelka? O, pantofelki to ja bardzo lubię. Mam pomarańczowe, czarne, beżowe. Cały caluśki komplet. Uwielbiam pantofelki. Nie o takiego pantofelka chodziło. Dobra, dobra, już się uczę. Amelka poszła zająć się Kubusiem, więc miałam czas na przerwę. Wreszcie mogłam bezkarnie dobrać się do jej kosmetyków. Co ona tutaj ma? Dobra, dobra, już wracam do książek. A tobą zajmę się później. Ale to będzie nudna sobota.
Jestem genialna, udało mi się ugotować zupę.
Tylko zupa? A gdzie kotlety?
Sorry, na dwudaniowy obiad w ogóle nie miałam czasu. Potem poodkurzałam, udało mi się zrobić zakupy na niedzielny obiad, powyrywałam chwasty przed domem i padłam zmęczona na kanapę. Ten dzień się kiedyś skończy? Błagam, niech już noc nastanie. A ja nie miałam już nawet siły poruszać nogami.
A może chcesz się poddać?
No dobra, przez chwilę naprawdę chciałam. A potem poczułam przypływ siły. O nie, będę niczym Supergirl. Tylko najpierw zdrzemnę się sekundę. I właśnie wtedy mama oznajmiła, że teraz czas wyjść z Kubusiem na spacer. Mogę chwilę odpocząć. Zebrałam ostatki moich sił i ruszyłam na spacer z Kubusiem. Ten dzień był okropny!
Po południu nastąpił koniec nauki. Byłam pewna, że teraz czas na odpoczynek. Planowałam poczytać książkę albo uciąć sobie drzemkę. I wtedy weszła ona. Wiedziałam, że znowu czegoś ode mnie chce, więc udałam, że śpię. Ale nie dała się nabrać spryciula jedna. Okazało się, że musiałam wyjść na spotkanie z jej psiapsiółkami. To jednak nie było najgorsze. Amelka kazała mi ubrać swoje ciuchy. Postanowiłam się nie poddawać, tylko że jej ubrania były nieco przyciasne. Jak miałam się w nie zmieścić? Ale okej, zaraz coś wymyślę. Dajcie mi chwilę. I jak wam się podoba? Chcecie więcej takich filmów? To zostawcie łapkę w górę. Wyglądałam ekstra młodzieżowo. Byłam pewna, że Piotrek jeszcze bardziej się we mnie zakocha. Amelka będzie ze mnie dumna. No to pa! Lecę na imprezę! Zostały mi jeszcze buty, trochę przymałe, ale skoro siostry Kopciuszka dały radę, to ja też wytrzymam. Za małe! Odetchnęłam z ulgą, wszystko poszło zgodnie z planem. I właśnie wtedy Piotrek oznajmił mi, że nastolatki nie prowadzą samochodu.
Ania, poczekaj! Nastolatki nie jeżdżą samochodem.
Musiałam iść pieszo, w przyciasnych butach i przy krótkiej bluzce. Co za siara!
I wreszcie nastał wieczór, koniec tej udręki. Byłam pewna, że sobie odpocznę, a może nawet pogram na PlayStation. I właśnie wtedy pojawiła się mama. Ze sobą miała wielki kosz z praniem i żelazko. Przerażona ukryłam się za zasłoną, nie mogłam nie zobaczyć. Po chwili wychyliłam się ukradkiem, nie miałam już siły na kolejne zadania. Oby mnie nie zobaczyła. Postanowiłam wymknąć się z domu na godzinkę. Naprawdę, tylko na godzinkę. I kiedy zrezygnowana mama zaczęła odchodzić, ja ruszyłam ku drzwiom. Pech chciał, że Piotrek właśnie wracał z przeszukiwania lodówki.
Ami!
I wpadłam wprost na niego. Co za pech. Wtedy mama mnie zauważyła. A ja kolejne godziny spędziłam przy desce do prasowania. Czy wy wiecie, jak ciężko jest wyprasować ogromną męską koszulkę? Czy ten koszmarny dzień kiedyś się skończy? Tragedia.
Wypiłowałam paznokcie, nałożyłam sobie maseczkę, przeczytałam książkę, nawet mam świeczkę zapachową. I ja mam uwierzyć, że życie nastolatki jest ciężkie?
Nigdy w to nie uwierzę. Chętnie bym się z Amelką zamieniła. Może nie na cały dzień, ale na wieczór na pewno. Po kolejnej godzinie nudy postanowiłam zajrzeć do Ami. Muszę zajrzeć do Amelki. Biedactwo nadal prasowało. Nawet mi się jej szkoda zrobiło. Dałam jej dzisiaj nieźle popalić.
Jestem wykończona. Już nawet ukryłam kilka ciuchów w dziwnych miejscach, żeby skończyć szybciej prasowanie. Oby ich tylko nikt szybko nie odnalazł. A potem stwierdziłam, że moja mama jednak bardzo ciężko pracuje i zrobiłam dla niej ładną laurkę. I właśnie wtedy na schodach dostrzegłam coś strasznego. Krzyknęłam przerażona i zemdlałam. Uff, to była jednak tylko mama w maseczce. Kiedy się ocknęłam, przeprosiłam ją za moje poranne zachowanie. Zrozumiałam, że muszę jej więcej pomagać i podarowałam jej laurkę. Ucieszyła się, ale kazała mi skończyć prasowanie. Nigdy więcej takich challenge'y. A na dziś to już koniec. Udało mi się wykonać challenge, choć ze zmęczenia chyba prześpię całą niedzielę. A wam życzę udanego weekendu. Do zobaczenia, kochani!